Cześć kochani, to jest dzisiaj Bartek, dzisiaj będzie taka nowa seria z Korycherą, trochę zagrałem, żeby wiedzieć, jak się w to gra. I nową serię będę prowadzić. To będzie właśnie ta nowa seria. No, błagam was, pomóżcie mojemu kanałowi iść w górę, nie w dół. Napiszcie, czy chcecie dalej tej z Hero, czy nagrywać Brawl Stars, Pokemony. Ja nie wiem, jak wy wolicie. O Jezu, na początku już lamię, na początku. Ja nigdy w to nie grałem. Tylko do tego 30 doszedłem jakoś. Nie umiem grać. Mówię wam, ja nie umiem jakoś w tą grę grać. Nie wiem czemu, ale nie umiem. I to zlamię. No nie mówię. Właśnie tak jakoś grać. Tutaj mi bardziej on, żebyś nie strzelał. Właśnie. Żeby on nie musiał strzelać, bo mnie to najbardziej denerwuje. Teraz o nie, do siebie mi się... O nie, co ja... Zapomniałem, że tu... Dobra, Bartek, skup się. Kochani, przepraszam, że tak lamię, ale na serio, ja to pierwszy raz już gram. I nie wiem, jak się tak doskonale gra. Jak grać, to ja wiem, jak się gra, ale jak doskonale, to już nie. Ale już trochę kapuję. Tutaj moje pięknie wystawiłem. Pyk, tak. I tutaj główkujesz mocno. Ale się nie udało. Czemu? Dobra, próbujmy teraz tak. Nie będę przecież ciągle tak sam. Dlatego to by jak mogło wejść, to by było fajne. Co tu się dzieje?
Reklama Facebook. Napiszcie, jak macie Facebooka, to wam przypnę serduszko. A, znaczy, jak macie Messengera, to powiedzcie, jaki macie nick, bo ja też mam Messengera. Powiedzcie, jaki macie, to was dodam do znajomych. I Brawl Stars, dodam was do znajomych. Co tu się dzieje? Super. Sorry, nie mogę tego pominąć. Dobra, Bartek, nie lam, tylko graj, prawda? Teraz tylko dobrze. Trzeba zagrać i będzie super. Nic nie było. Przecież. Ja to wykorzystam. Nie, bo była już taka fajna akcja, co bym chciał powtórkę zobaczyć. Ale to... Oj, oj, oj. Teraz trzeba sobie wystawiać. Ale biegnie mój, o Jezu. Wy to widzicie? <laughs> Napiszcie śmieszny piłkarz, to wam przypnę serduszko. <laughs> Albo co ten z gwiazdką, to jestem ja. Jezu, i ja też tak robię. <laughs> Napiszcie dwa piłkarze śmieszni, to wam przypnę serduszko. Dwóch piłkarzy śmieszni. Jezu. Powtórki będą najlepsze. Dla mnie. Kto teraz ugrał te dwa gole? Tutaj, patrzcie, tak, tu. Bo on miał wolno i patrzcie, jak mi każą rzeczy. Ja chcę powtórkę, przepraszam bardzo.
Jezu, ile tych reklam. Dobra, ludzie, miało być tylko Skory Hero, ale zmieniłem plany. Zainstaluję jakąś grę. Nie chce mi się grać w Skory Hero. Ale napiszę, jak będziecie chcieli, to będę mógł ciągle grać. No to od was zależy. I tutaj.